Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Zębik i jestem kierownikiem Departamentu Analiz w TMS Brokers. Poprowadzę dzisiejsze Rynkowe Espresso. Dzisiaj mamy trzeci dzień czerwca, piątek. Z najważniejszych informacji no to oczywiście takie, że dzisiaj poznamy dość istotne dane z amerykańskiego rynku pracy, ale również dane na temat gospodarki. Poznamy dzisiaj ISM dla usług. Myślę, że to są te kluczowe dzisiaj dwie publikacje, które mogą nieco mocniej rozruszać rynek. Wcześniejsze dane na temat PMI z Europy moim zdaniem będą drugorzędne, będą to dane finalne. Na wstępie oczywiście informacja dotycząca ryzyka. Bardzo proszę o zapoznanie się z tą informacją i już przechodzimy do wydarzeń bieżących. Oczywiście gorąco zachęcam do instalacji naszej aplikacji mobilnej, przez którą bezpośrednio nadajemy wszystkie nasze webinary. Tak przedstawiają się mniej więcej prognozy Bloomberga dotyczące dzisiejszych danych z rynku pracy. Z pewnością oprócz zmiany zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, która to zmiana prognozowana jest na poziomie 320 tysięcy, czyli spadek z poprzedniej wartości 428, no to oczywiście prognozowany jest również spadek stopy bezrobocia. Natomiast tutaj dzienna, średnie godzinowe zarobki myślę, że będą mocno monitorowane. Jaka będzie zmiana miesiąc do miesiąca? No tutaj prognoza 0,4 i zmiana rok do roku, spadek w porównaniu do poprzedniej wartości oczekiwania 5,2. Oczywiście to są szacunki, więc myślę, że to będzie brane pod uwagę. Wskaźnik aktywności zawodowej również 62,3 ma wzrosnąć z 62,2. Natomiast wczorajszy ADP, który był słaby, w niewielkim stopniu wpłynął w pierwszej reakcji na na dolara amerykańskiego. Spójrzmy, jak zachowywała się główna para walutowa właśnie podczas publikacji o 14:15. ADP wyjątkowo w czwartek, z reguły w środę, ale to bodajże wynika z faktu, że w poniedziałek mieliśmy święto w Stanach. Spoglądając na taki niski interwał, widzimy, że po tych środowych danych ISM z przemysłu, które były o dziwo dużo lepsze, no trochę lepsze powiedzmy od oczekiwań, no to wczoraj mieliśmy odreagowanie na same dane ADP. Rynek nie zareagował, ale w całym dniu dolar tracił na wartości i te spadki na eurodolarze zostały no, w 100% zredukowane i tak naprawdę jesteśmy wyżej, zbliżamy się do tego szczytu korekty, który to szczyt wypada mniej więcej w okolicach 1,07, 0,785. Niestety ta wczorajsza transakcja no, zaskoczyła mnie w takim stopniu, krótka pozycja na NZD USD, nie sądziłem, że dolar amerykański tak szybko ponownie zacznie tracić. Myślałem, że jednak dolar mimo wszystko w najbliższym czasie zyska. Chociaż oczywiście no, nie jest powiedziane, że po dzisiejszych danych ponownie nie zobaczymy aprecjacji dolara. Tego nie można do końca wykluczyć. Natomiast myślę, że większa reakcja może być na dane ISM dla usług. Wiemy, że usługi w dużej mierze napędzają gospodarkę Stanów Zjednoczonych i jeśli tam zobaczymy lepszy wynik, no to dolar zyska. No a gorszy wynik spowoduje, że możemy gorsze wyniki ogólnie z rynku pracy i z ISM dla usług może spowodować, że wreszcie wyjdziemy powyżej 1,08 i tym samym przełamiemy to górne ograniczenie, przełamiemy tą linię, którą tutaj poprowadziłem od szczytu z lutego poprzez szczyt z końca marca i aktualnie w poniedziałek rynek bardzo precyzyjnie, no może trochę zabrakło, podszedł właśnie w okolice 1,08, odpadł i w tym momencie mamy sytuację taką, że znajdujemy się tuż pod tym technicznym ograniczeniem, blisko horyzontalnego oporu zlokalizowanego właśnie w okolicach 1,08, 1,0780. W tym momencie euro-dolar po 7,54 bodajże, o ile się nie mylę. Tak, 54. Więc ISM-y i dane z rynku pracy to moim, ale patrząc na środową reakcję, myślę, że ten ISM może nam więcej powiedzieć, natomiast czy to będzie 320, czy to będzie 350, czy to będzie 250, to raczej rynek jakoś tutaj silnie nie zareaguje. Moje prywatne zdanie jest takie, że o godzinie 16 możemy mieć większą zmienność niż o godzinie 14:30. Natomiast oczywiście niespodzianki się zdarzają i jeśli na przykład stopa bezrobocia wzrośnie i ogólnie cały szereg, te wszystkie dane będą negatywne dla dolara, tak, średnia płaca godzinowa na przykład spadnie, no to spadek średniej godzinowej płacy będzie niekorzystny dla dolara. No, oczywiście możemy mieć zaskoczenie, ale musi być duża, duża różnica w tym, co rynek oczekuje, a w realnym odczycie. Jeśli chodzi o ISM 56,5, oczekiwany spadek z 57,1. Więc 14:30, 16, myślę, że w tych godzinach, w godzinach popołudniowych na dolarze możemy zobaczyć większą zmienność wcześniej. Poznamy oczywiście PMI dla strefy euro, dla Niemiec, dla Francji. To są PMI dla usług. Finalne, tak jak wspomniałem, moim zdaniem <clears throat> nie wpłyną one jakoś znacznie na przebieg notowań. Wczoraj mieliśmy oczywiście dynamiczne odbicie na indeksach giełdowych. Większość indeksów zyskiwała na wartości, pomimo oczywiście pani Brainard powiedziała, że oczekiwania rynku co do podwyżki stóp o 50 punktów bazowych w czerwcu i lipcu były uzasadnione. No i trudno jest dostrzec argumenty przemawiające za przerwą we wrześniu, więc tak naprawdę to była jastrzębia wypowiedź sugerująca, że we wrześniu możemy mieć kolejny ruch o 50 punktów bazowych, ja to tak rozumiem. Dow Jones 1,3 zyskuje, S&P 500 1,8, Nasdaq 2,7. No i widać, że tutaj Dow Jones klasycznie po wybiciu, po przełamaniu oporu na 32 620 wykonuje retest i ponownie odchodzimy w górę. W przypadku ropy WTI i Brent mieliśmy wczoraj wzrosty. Starałem się zrozumieć, dlaczego akurat mamy wzrosty, pomimo że OPEC zwiększa produkcję od lipca i ten nowy pułap będzie na poziomie 648 tysięcy. No, założenia są takie, no i teraz zastanawiam się, jak rynek to zaczyna interpretować, bo teoretycznie większa podaż powinna wpływać na spadek ceny, ale tutaj rynek być może zaczyna interpretować to w ten sposób, że no tej ropy może być naprawdę niewiele i wojna w Ukrainie może spowodować, że mimo wszystko, no skoro OPEC decyduje się na zwiększony wzrost wydobycia i wykorzystanie swoich mocy przerobowych, głównie Arabia Saudyjska, no to znaczy, że może być problem z tą ropą. Tak, ciężko jednoznacznie to zinterpretować. Rynek zareagował wzrostami, to było około godziny 15. Ze 111 na WTI poszliśmy na 117 na Brencie podobnie, w tym momencie 117,63, ale byliśmy wyżej w okolicach 118 niespełna i pół dolara za baryłkę. No i oczywiście wiemy, że kluczowe przełamanie na 114,50, 115 nastąpiło kilka dni temu. No i w tym momencie tak naprawdę testowaliśmy poziom 120 wyznaczony przez szczyt z 24 marca. Spójrzmy jeszcze raz na NZD USD, które wczoraj Państwu pokazywałem. No i widzimy, że rynek mimo wszystko zrównał te poziomy widziane 31 maja. Ja zakładałem, że tak naprawdę będziemy mieli tu zejście na niższe poziomy. Okazuje się, że wczoraj ten dolar oddał całe to umocnienie z lekką nawiązką, lekko tu wyszliśmy powyżej te szczyty i w tym momencie 0,6558, ale na razie oczywiście ten scenariusz spadków całkowicie nie został jeszcze zredukowany. Jest taka szansa, oczywiście dużo będzie zależeć od dzisiejszych danych, ale technicznie nadal jesteśmy w obrębie tego oporu wyznaczonego przez dołek z końca stycznia czy dołki z 2020 z września. Mamy podwójne FIBO 38,2 i 23,6 i no oczywiście dopóki jesteśmy tak w obrębie tego szczytu z końca maja, możliwość tej korekty jest jak najbardziej realna. Oczywiście no, należy wziąć też pod uwagę to, że Że możemy mieć tu jakiś podwójny szczycik i spadki. Dużo będzie zależeć od danych. Jeśli te dane będą lepsze z rynku pracy, jeśli dane będą lepsze z ISM-ów głównie, to myślę, że ponownie możemy zobaczyć wzrosty na dolarze. Trochę mnie zdziwiło to chwilowe umocnienie dolara. No, może to oznaczać, że mimo wszystko potencjał jego wzrostu w tym czasie i w tym momencie jest już mocno wyczerpany i to był taki ostatni śpiew, a przed nami powiedzmy nieco mocniejsze odreagowanie. Jeśli chodzi o złotego, no to on wczoraj uległ aprecjacji w dużej mierze spowodowanej osłabieniem dolara. Moim zdaniem przyjazd pani von der Leyen i no, zaakceptowanie KPO, ale oczywiście pieniądze dostaniemy dopiero po spełnieniu wielu warunków. Nie był to czynnik, który jakoś umocnił, który wpłynął na umocnienie. Myślę, że to było wiadome. Myślę, że jak te warunki zaczną być spełniane i naprawdę ta transza zostanie przelana, no to wówczas złoty może zyskać. Na ten moment moim zdaniem ten czynnik jest marginalny, a spadek euro PLN w kierunku 4,57, no w tym momencie już 4,5825, ale mówię tutaj o wczorajszym ruchu, był w dużej mierze spowodowany wzrostami euro-dolara, spadkiem wartości amerykańskiej waluty. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę udanego weekendu, udanego dnia, udanych transakcji. Usłyszymy się w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam i do usłyszenia.